Dziewiąta Kompania jest taktycznym R T S-em, gdzie tutaj naprawdę y, największy akcent jest położony właśnie na słowo taktyczny. Um, opiera się ona w pewnej części tylko i wyłącznie na filmie Dziewiąta Kompania Fiodora Bondarczuka z dwa tysiące piątego roku, a opowiada o losach żołnierzy radzieckich podczas konfliktów w Afganistanie w latach osiemdziesiątych. Dziewiąta Kompania jest taktyczna, dlatego że powiedzmy, że osiemdziesiąt procent gry polega właśnie na dokładnym przemyślaniu, e, ruchu naszych wojsk, naszych żołnierzy, tak aby nic im się nie stało. O tyle ważne jest to dlatego, że to jest chyba jedna z nielicznych gier, który tak wielki nacisk kładzie na to, jak ważnym czynnikiem na polu bitwy jest żołnierz, taka pojedyncza jednostka, a nie tylko i wyłącznie sprzęt zmechanizowany i tym podobne inne jednostki. Mamy do dyspozycji aktywną pauzę, gdzie możemy dokładnie zaplanować, jakie, jacy żołnierze mają się gdzie schować, co mają zrobić, jaką broń mają wyciągnąć i kogo atakować. W grze przyjdzie nam dowodzić stroną radziecką podczas konfliktu afgańsko-radzieckiego w tamtym okresie. Będziemy mieli do swojej, do swojej dyspozycji całą dziewiątą kompanię, a więc ponad sto pięćdziesięciu żołnierzy, każdy z własnym nazwiskiem, z własnymi statystykami. Oraz będziemy mieć też w ograniczonym zakresie dostęp do sprzętu zmechanizowanego, jak B M P dwa, B R T M, tudzież T sześćdziesiąt dwa. Każdy żołnierz oprócz tego, że ma swoje imię, nazwisko, ma również swoje współczynniki, które może rozwijać. Dla przykładu możemy sobie przez całą grę wyszkolić doskonałego snajpera, ale szkoda go byłoby tracić, dlatego też ja sam przekonałem się o tym, że grając w dziewiątą kompanię, tracąc jakąś ważną jednostkę, jakiegoś ważnego człowieka na polu bitwy, robiłem loadingi po prostu. W tym momencie gracz naprawdę przyzwyczaja się do swoich jednostek, chce się nimi opiekować, przed samą potyczką uzbraja w ich odpowiedni sprzęt, a więc komuś, kto dobrze operuje granatnikami, daje granatniki, ktoś, kto dobrze jest dobrym strzelcem, daje karabin snajperski i tak dalej i tym podobne. Jedna kula, jedna śmierć, warto o tym pamiętać, szczególnie w momencie, kiedy wysyłamy swoich żołnierzy na atak frontalny, na umocnioną pozycję przeciwnika, co do nam nie jest najlepszym pomysłem. Tak jak World in Conflict, gracz może sprowadzać różne jednostki na pole bitwy oraz wsparcie ogniowe, jeśli mówimy tutaj o artylerii, katiuszach, helikopterach, samolotach, to wszystko pozostaje do jego dyspozycji, a naprawdę warto z tego korzystać, bo walki są bardzo zacięte. Studio Lesta współpracowało z siłami wojskowymi Federacji Rosyjskiej, to znaczy, że wszystkie mapy, na którym przyjdzie nam stoczyć swoje potyczki, te mapy wirtualne, tak naprawdę są odwzorowaniem map topograficznych byłych wojsk radzieckich z tamtego okresu. A więc jeśli gracz, graczowi przyjdzie na przykład odbijać most, to może mieć pewność, że gdzieś w Afganistanie, koło jakiejś wioski taki most naprawdę istnieje. Jest to o tyle ciekawe, że nasze wojska, wojska polskie aktualnie stacjonują w Afganistanie, więc gracz może się nawet przekonać, jak Afganistan wygląda naprawdę.
Gra chodzi na autorskim silniku, który wykorzystuje studio Lesta już we wcześniejszych swoich produkcjach, ale tym razem została naprawdę mocno podrasowana. Każdy pocisk ma własną trajektorię. Pociski lecą po paraboli, a nie tylko wyłącznie prosto. To znaczy, że możemy strzelać w dane miejsce i trafić tylko raz na dziesięć strzałów. Jest taka możliwość. Jeśli chodzi o efekty F X-y, więc te wszystkie efekty dźwiękowe oraz efekty animacji, wybuchy wyglądają bardzo fajnie. Jest refrakcja powietrza, każda ściana, każdy budynek jest złożony z paru elementów, który może się zostać zniszczony. Tak samo nasze jednostki, jak i drzewa, więc jeśli chodzi o zniszczalność środowiska, jest, powiedzmy, że w dziewięćdziesięciu procentach jest środowisko zniszczalne. Gracz naprawdę będzie mógł się poczuć jak w Afganistanie w tamtym okresie. Trzeba powiedzieć, że studio Lesta naprawdę się bardzo przyłożyła, jeśli chodzi o realizm pola walki. Wyobraźmy sobie, że to chyba tak naprawdę pierwszy taktyczny R T S, w którym są rykoszetujące pociski, które również mogą zabić naszych żołnierzy. To na to trzeba zwracać uwagę. Jeśli na przykład będziemy chcieli wysadzić w powietrze jakiś budynek, warto zwrócić uwagę na to, że części tego budynku, które będą się rozsypywać w promieniu nawet do pięćdziesięciu do stu metrów, również mogą uderzyć w naszego żołnierza i go zabić. Tak samo jakaś część pojazdu, którym, którym zaatakowaliśmy na przykład wyrzutnią R P G siedem. Na to trzeba wszystko zwracać uwagę. Jest to o tyle interesujące, że po raz pierwszy chyba tak naprawdę widzimy dramat żołnierza z perspektywy jednostki, że każdy pocisk może oznaczać śmierć, że tak samo jak on łatwo może zgładzać wrogów, tak samo łatwo oni mogą zgładzić jego oraz jego kompanów. Dziewiąta Kompania będzie zlokalizowana tylko i wyłącznie kinowo, to znaczy wszystkie napisy będą w języku polskim, wszystkie dane historyczne, dane techniczne. Natomiast żołnierze będą krzyczeli, tudzież odzywali się do nas w języku rosyjskim, dlatego że ma to swój niepowtarzalny klimat. Gdyby ci żołnierze mówili tak jest lub ognia, um, straciłoby to swoją, swoją radzieckość, swój klimat tamtego okresu. Na to nie chcieliśmy akurat pozwolić. Jeśli chodzi o sposób wydania, wydamy ją w dwóch egzemplarzach, wersja podstawowa oraz wersja kolekcjonerska i mamy tutaj ambicje, żeby to była jedna z lepszych kolekcjonerek w dwa tysiące ósmym roku, jeśli nie w ogóle. I mogę chyba zdradzić po raz pierwszy w ogóle, że jedną z, jednym z elementów kolekcjonerki będzie gra oraz poradnik. Gra będzie miała swoją premierę mniej więcej w połowie czerwca tego roku. Mam nadzieję, że wszystkim fanom strategii oraz w ogóle fanom e, szybkiej, dynamicznej akcji przypadnie do, do gustu. E, cóż mogę więcej powiedzieć? Afganistan do dnia dzisiejszego jest jednym z najbardziej niebezpiecznych punktów zapalnych. E, konflikt w Afganistanie jest, powiedzmy sobie, że konfliktem lekko zapomnianym, więc mam nadzieję, że tym bardziej można będzie odetchnąć od konfliktów drugiej wojny światowej, tudzież innych bardziej znanych konfliktów, czy to futurystycznych, czy fantastycznych, i zobaczyć, jak wygląda aktualnie bitwa na tym dzisiejszym polu walki. I cóż, no, w Afganistanie zobaczymy się w czerwcu tego roku. Zapraszam.